Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
<clears throat> Dzień dobry, moje uszanowanie kochanemu Państwu. Chodzenie sprzyja kondycji. Trzeba robić kroki, a jak się robi kroki jeszcze myśląc o czymś fajnym, no to można upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, mianowicie raz, zaczerpnąć zdrowia, dwa, przysłać mi fajny tekst, nieskomplikowany zupełnie. Ja bym tego tak nie napisał. No ale pani Iwona Łukaszyńska, owszem, i to chwała, bo to w prostocie siła, proszę Państwa, to jest podsumowanie <laughs> zeszłotygodniowej akcji w Sejmie. Myśmy się tym zajmowali już, ale tym razem ze strony państwa. Tekścik do bardzo znanej muzyki, którą już kilkakrotnie wykorzystywaliśmy w trakcie naszych spotkań. Zapraszam serdecznie, ballada niezwykle dziadowska.
Słuchajcie ludzie tej opowieści, bo to opowieść prawdziwa. Żyje se w Polsce jeden facecik, co się Jarosław nazywa. Oko ma wściekłe, na ustach pianę, bo coś mu nie wyszło w życiu. Ma za to kota, na punkcie kota, którego wielbi w ukryciu. Się okazało ostatnio w Sejmie, gdy nazwał Romana zbójem, że ten ostatni okropny łobuz jest jego dalekim wujem. Mało z mównicy nie spadł, gdy taką straszną nowinę usłyszał. Zapluł się cały, twarz mu pobladła i bardzo wściekle zadyszał. A pan adwokat, jakby nie patrzeć, sadysta, łobuz i menda. Rzekł: mów mi wuju, Jarku kochany, i mi się tutaj nie szwendaj. Pani Iwona też wpadła w furię i się zeźliła szalenie. Nie pomyślała, że w akcie zemsty ciachnął jej uposażenie. Tak więc ludziska, tę przypowiastkę miejcie już zawsze na względzie, bo się okazać może na końcu, że wuja można mieć wszędzie.
No więc takaż jest opinia w Pani Iwony Łukaszyńskiej w tej sprawie. Popieram, szanuję i bardzo proszę o jeszcze. Niech pani więcej spaceruje, pani Iwonko, jeszcze bardziej, dłużej, więcej kroczków codziennie i tekstów będzie tyle. Proszę Państwa, mamy dzisiaj 7 dzień kwietnia, poniedziałek, bo się zaczął już tydzień nowy i imieniny obchodzą Donat i Herman, a także Asumpta, Epifaniusz, Hegezyp, Jan Chrzciciel, Józef, Krystian, Maria, Przecław i Przedsław. Wszystkiego dobrego kochanym Państwu, solenizantom, nietypowe święta, Światowy Dzień Zdrowia, Międzynarodowy Dzień Domków Lalek, Dzień Pracownika Służby Zdrowia, o, chapeau blat, i Dzień Bobrów. Przysłowie na dziś na świętego Donata: idź po pracę do brata. Czyli taki nepotyzm delikatny. O, cytat dnia kolega mój Grzesio Halama. Jeden papieros to 5 minut życia mniej, jeden szczery wybuch śmiechu to 5 minut więcej. Jaki z tego morał? No to już Państwo sobie muszą odpowiedzieć na to tak śmiało postawione pytanie. Jest gra półsłówek również dzisiaj w Bąciku Kasi. Nic przyjemnego. Słupy w Koninie. Dziękuję Państwu bardzo. Nie jestem w stanie sobie tego wyobrazić. Moje uszanowanie, widzimy się jutro.